Na kompleksie basenów NEMO w Pustkowie Osiedlu odbył się IX Memoriał Pływacki imienia Jana Pawła II w 20. rocznicę śmierci, którego organizatorem był Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji Gminy Dębica we współpracy z innymi instytucjami.
Ideą jest tworzenie żywego pomnika dla naszego wielkiego rodaka Jana Pawła II. Długość przepłynięcia nawet świadczy o długości jego pontyfikatu, czyli zawodnicy będą musieli przepłynąć 26 516 metrów. Dokładnie tyle, ile trwał pontyfikat Jana Pawła II.
W wydarzeniu czynny udział wziął Grzegorz Skrzypek, zastępca wójta gminy Dębica.
Staram się pływać, bo od dłuższego czasu postanowiłem sobie, że znajdę czas na to, żeby być raz w tygodniu na basenie i od tamtego czasu rzeczywiście staram się to wypełniać, bo gdyby nie ta karta członkowska, którą sobie wykupiłem, to chyba bym nie chodził. A tak to dzięki temu, że mam, dzieci się mobilizują, a do dzisiejszego spotkania zmobilizowały mnie dzieciaki. Zobaczyły tą inicjatywę na plakatach i bardzo chciały wziąć w tym udział. No i jesteśmy wszyscy, i dzieciaki, i żona, i ja, i będziemy pewnie próbować dołożyć chociaż kawałeczek do tego dystansu, który chcielibyśmy dzisiaj osiągnąć, na chwałę Jana Pawła II, naszego świętego, o którym nie możemy zapominać i pod każdym względem i każda możliwość, również takie spotkania jak dzisiaj na basenie, jeżeli jesteśmy w stanie dzieciakom przekazać pamięć o nim i o tym, kim był, to myślę, że warto brać w tej inicjatywach jak najczęściej udział i czynny udział, właśnie po to, żeby on nie wygasł i pamięć o nim cały czas trwała.
Pomysłodawcą tego wydarzenia był Krzysztof Lipczyński, dyrektor GOSiR Gminy Dębica.
Wszystkie osoby, które wezmą udział w dzisiejszym memoriale, otrzymają pamiątkowe medale. Organizujemy ten memoriał, szczególnie dla nas, Polaków, jest to bardzo ważne ze względu na pontyfikat Jana Pawła II, który trwał 26 lat, 5 miesięcy i 16 dni. W związku z tym już od 9 lat organizujemy ten memoriał. Zapisane jest to w kalendarzu imprez gminy Dębica. Chciałbym tutaj z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować szkołom w Brzeźnicy i w Stobiernej, które noszą imię Jana Pawła II, za przygotowanie pięknych wystaw poświęconych Janowi Pawłowi II.
Uroczystość uświetniła Jowita Pociask, która zaśpiewała pieśń Barka. Po kilku słowach wstępu Krzysztofa Lipczyńskiego, dyrektora Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji Gminy Dębica, i powitaniu przybyłych gości, ksiądz Roman Woźny, proboszcz parafii świętego Stanisława w Pustkowie Osiedlu, odprawił wspólną modlitwę oraz przekazał zgromadzonym kilka ważnych słów na temat Jana Pawła II. Później odbyło się pływanie, w którym licznie wzięli udział zarówno dorośli, jak i dzieci.